Lecimy. Witam Państwa serdecznie. Chciałem dzisiaj powiedzieć kilka słów o nawigatorze, o Szkole Nawigatorów z czerwca, ponieważ mam nadzieję, że ona zainicjuje taki cykl regionalny, to znaczy regionalny, regionalny, ale nie w sensie takim, że będziemy robić o współczesnych regionach, ale że zrobimy o historycznych krainach w naszej okolicy. I proszę Państwa, ponieważ mamy rok szczególny, bo jest rok jubileuszowy, który no już połowa tego roku minęła, w którym świętowaliśmy rocznicę hołdu pruskiego, więc trudno nie zrobić pomorskiego nawigatora. Sprawy Pomorza są bliskie wielu osobom i są nieznane. Mam takie wrażenie. Zresztą w zasadzie można powiedzieć, że żadne sprawy już dzisiaj nie są nikomu znane i nic nikogo nie obchodzą, tak? Poza sprawami osobistymi każdego oraz opłatami za składkę zdrowotną i podatkami <laughs> odprowadzanymi raz w miesiącu. Proszę Państwa, Szkoła Nawigatorów poświęcona Pomorzu, czyli czemu? No, sprawom polsko-krzyżackim, przeniewierstwom krzyżackim dokonywanym w celu zawłaszczenia tego Pomorza, sprawom polsko-szwedzkim, a także sprawom dość bliskim naszej współczesności, czyli II wojnie światowej i obozowi koncentracyjnemu w Stutthofie. To są wszystko teksty archiwalne, które znalazł dla nas Sebastian, bardzo ciekawe, szczególnie te obozowe oraz te dotyczące polskiego osadnictwa. Ja zaś chciałem się skupić na takiej rzeczy, pokazując ten kwartalnik, proszę Państwa. My jesteśmy oduczeni myślenia historycznego, to znaczy żyjemy w wiecznym teraz. I jak na przykład parę lat temu wynikła kwestia potraktowana całkiem żartem, taka, że Czesi zaczęli zgłaszać pretensje do Królewca, czyli do dzisiejszego Kaliningradu, to wszyscy się roześmiali i zaczęli się śmiać, a gdzie jest czeska flota. Proszę Państwa, Czesi myślą przytomnie, dlatego że niewiele osób pamięta, że miasto to zostało założone przez czeskiego króla Przemysła Otokara II. No, potem było stolicą zakonu krzyżackiego, potem znalazło się w granicach Związku Radzieckiego, a obecnie Rosji, w wyniku działań II wojny światowej. I dzisiaj znowu cały czas tam jest, no ale jakieś dziwne ruchy się wokół tego obszaru i tego miasta zaczynają odbywać. No i Czesi podnieśli rękę i powiedzieli: teraz my. Polacy się roześmieli. Moim zdaniem bardzo głupio, dlatego że Czesi dokładnie wiedzą, co robią, tak samo jak dokładnie wiedzieli, co robią, zajmując Śląsk Zaolziański Po I wojnie światowej. Polacy nie wiedzą, co robią, bo nie szukają swoich śladów, nie szukają swojej tradycji, swojej obecności w czasach dawniejszych na ziemiach, które dzisiaj należą do Polski, czyli w zasadzie w całości podporządkowują się narracji niemieckiej, w ogóle z nią nie dyskutując. A swoją obecność na terenach Pomorza i tak zwanych ziem odzyskanych uzasadniają traktatami kończącymi II wojnę światową wyłącznie. Jest to zachowanie bardzo głupie. No, bardzo głupie. Dlatego też między innymi wydajemy takie kwartalniki, takie numery kwartalnika naszego, jak ten poświęcony sprawom pomorskim, żeby wszyscy dokładnie wiedzieli, jak się kształtowała i z jakim udziałem Polaków historia Pomorza. Oraz żeby wszyscy zrozumieli, że to, iż Pomorze dzisiaj znajduje się w Polsce, to nie jest jakiś przypadek, decyzja towarzysza Stalina i jego łaska, tak? Ale że to wynika z układów historycznych, dlatego że, proszę Państwa, te dawne Prusy Królewskie, Pomorze Gdańskie, które sobie przywłaszczyli Krzyżacy, no, dostało się w ich ręce prawem kaduka, tak? Napadem bandyckim było to przejęcie. Więc jeżeli chcemy aspirować do cywilizacji, to wyciągamy papiery, wyciągamy relacje, <laughs> wyciągamy tak zwane kwity i mówimy: chłopcy, to nie tak było. To nie tak było. Budujemy swoją narrację i tę narrację promujemy. No to teraz konia z rzędem temu, kto mi pomoże, kto mi pokaże, kto dzisiaj promuje polską narrację na Pomorzu. Jak to wygląda? Oczywiście są jakieś regionalizmy i tak dalej, ale to wszystko są rzeczy, mam wrażenie, obym się mylił, dotyczące właśnie tego, jak sobie Polacy radzili z Niemczyzną, tak? W jakichś tam odosobnionych ośrodkach. Fajnie, ale rzućmy to może na większy ekran panoramiczny i popatrzmy, jak się sprawy miały w kontekstach szerszych. Mamy skromne możliwości, jak Państwo wiecie, i w ramach tych skromnych możliwości realizujemy to, co możemy. To jest pierwszy tego typu kwartalnik. Nie mogę obiecać, że one się będą ukazywały często, ale być może raz na rok uda nam się taki kwartalnik o jakiejś historycznej krainie wydrukować. To jest o Pomorzu. Mam nadzieję, że zrobimy kwartalnik o Inflantach. To by mnie najbardziej cieszyło, żeby zrobić o Inflantach. Spróbuję. I o Mołdawii. Takie mam plany. Żeby to było na początek. A potem się zobaczy. Oczywiście Śląsk, ale o Śląsku pisaliśmy już tyle, że naprawdę jak trochę sobie poczeka, to się nic nie stanie, zwłaszcza że Zacząłem pisać książkę czeską, więc siłą rzeczy do tematyki Śląska dojdziemy. No a Mołdawia i Inflanty to są sprawy solidnie, solidnie zapomniane. Na razie, proszę Państwa, mamy Pomorze. Lektura jest ciekawa i ekscytująca. Wszystkich bardzo szczerze zachęcam. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia.